Ha! Pierwszy dzień wiosny. O, pięknie, naprawdę. dwudziestego pierwszego marca dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Piękny poranek. Deszczyk sobie szemrze. Za cieplutko to nie jest. Kilkaset metrów przeszłam bez czapeczki, ale przezorność babci kazała mi czapeczkę mieć w plecaku. I okazało się, że to bardzo dobry był pomysł. Parasoleczkę na razie schowałam, ale będę musiała ją wyjąć, bo znowu zaczęło padać. No same ponuractwa. Zwabiona tutaj odgłosami tych ptasząt, przyszłam znaną mi alejkę przy leśniczówce. No i co? No i co, no i co? Będę dzisiaj rozmawiała ze sobą. Rozmawiała ze sobą. No, nieźle. Nieźle, nieźle, niezły początek. Wiosna to trudna pora roku. Nie wiem, czy taki będzie tytuł mojego filmiku dzisiejszego. Może będzie to tytuł dysonans, ale właśnie przyszło mi do głowy, jak wiosna jest trudną porą roku. Ktoś powie, jakie, co to za głupoty. Przecież to jesień jest trudną porą roku. Ponuro, dni krótkie. No tak, tak, oczywiście. Ale wiosna potrafi być też trudną porą roku. Kiedy? Kiedy odczuwamy dysonans, kiedy w naszym wnętrzu tej wiosny nie ma. Kiedy się czymś martwimy, kiedy jest nam źle, kiedy brakuje nam tej zwykłej radości. Wtedy jest ogromny dysonans, taka sprzeczność. Tu świat budzi się do życia, wszędzie radośnie, ptaszki szaleją, zieleń wybucha, ciepło. Dzień długi, a jak słoneczny, nie daj Boże, o, o, to wtedy już jest źle, bo ten dysonans się pogłębia. Po prostu ta, ten kontrast naszej duszy, braku radości, spokoju, a może czasami rozpaczy, dręczących myśli powoduje, że, że ta wiosna nie cieszy, a wręcz przeciwnie, budzi po prostu Smutek, przygnębienie, nostalgia. A nostalgia to takie odczucie nie najgorsze. W moim odczuciu oczywiście. Tęsknoty za nie wiadomo kim, czym. Ale co tu zrobić, żeby tak nie było? Żeby ta dusza się nie wyrywała nie wiadomo gdzie i nie czuła tej, tej pustki czasami, tego osłabienia energii. To jest niesamowite. Jak to działa? Przecież wszystko się budzi. Powinno być radośnie, powinno być pięknie, powinno wszystko być zgodne z tym, co widzimy. A no tak jak to w komentarzu powiedział wczoraj Michał, no ta radość powinna być w nas, w środku. Nie świat zewnętrzny odpowiada za naszą radość. On stymuluje, on nam podpowiada, on nam pomaga. Swoimi zachwytami możemy po prostu wzmacniać tę radość, która jest w nas. A jeśli jej nie ma? No a jeśli jej nie ma, to właśnie jest wtedy krucho z odczuwaniem, odczuwaniem radości. Wtedy ta budząca się do życia przyroda i to całe piękno świata, ono nie zdziała nic. A tutaj tak czuję, jakbym trochę sobie zaprzeczała, bo dopiero co mówiłam, jak ta przyroda jest źródłem naszego ukojenia i tak dalej, i tak dalej, inspiracją. I podtrzymuję to cały czas. Ona nam pomaga, ta natura przekochana. Ale jeśli nie znajdziemy tej radości w sobie, tego zachwytu nad życiem w swoim wnętrzu, to jak wszystko jest to kruche. Bo jeśli uzależnimy to od zewnętrzności, jeśli uzależnimy to od wydarzeń, jeżeli uzależnimy to od zdrowia, od ludzi, którzy stają na naszej drodze, jeżeli uzależnimy tę naszą radość i szczęście od tego wszystkiego, no to marne widoki, że będziemy umieli jej doświadczać, tej prawdziwej radości.
która płynie z naszego wnętrza. Aha, aha, aha. No i tak to wygląda. A wracając do głównego wątku, że wiosna bywa trudną porą roku. Nie chodzi mi oczywiście o, o te przejścia z zimy w wiosnę, inna pora roku, temperatury, wahania ciśnień i tak dalej, i tak dalej. A ty, ptaszyna ukochana. Ale właśnie o ten dysonans, który w nas się może obudzić, kiedy nie dość dobrze pielęgnujemy naszą wewnętrzną radość, nasz wewnętrzny spokój, nasz wewnętrzny zachwyt nad życiem. Kiedy nie pielęgnujemy tych przyjaznych uczuć do siebie, do innych, do świata, to wtedy wiosna nam tak jaskrawo pokazuje, jak to naprawdę z nami jest. Czy to wnętrze mamy dostatecznie uzbrojone w radość, niezłomną radość, niezachwianą radość, bez względu na wszystko. Trudny temat. I wiadomo, że różnie bywa. I wcale nie zawsze o tę radość jest łatwo. Przecież bywają te momenty straszne, kiedy rozpaczamy z jakiegoś powodu, po jakiejś stracie, czy kiedy dzieje nam się źle, kiedy coś się załamie. Ale tutaj mają wyżereczkę te sikoreczki. No to może jak ja tu przystanę, to może się uda coś tu bliżej nagrać. No skoro motylka udało mi się nagrać, to może... Ależ piękna sikoreczka, ja nie mogę. Może będzie widoczna, nie chcę podchodzić i przeszkadzać jej w śniadanku. W każdym razie, kiedy pielęgnujemy tę wewnętrzną radość, to jeśli pojawi się dysonans, to na krótko, chwilowy. Będziemy umieli szybko się dźwignąć i przywołać do porządku.
A taka ptaszyna w górze może nam w tym dopomóc. Byłoby pięknie, żeby świat zewnętrzny oddziaływał na nas tylko w ten sposób. Ale bywa różnie. Ale jeśli zbudujemy tę porządną podstawę naszego wnętrza niezłomnego, rozświetlonego nadzieją, miłością, radością, spokojem, to zewnętrzne trudy, które do nas przychodzą, łatwiejsze są do pokonania. Hm. Co za piękny poranek. Rozświetlony moimi jasnymi myślami, rozświetlony tymi odgłosami cudownymi. A to tyle w tym temacie. A inspiracją do dzisiejszych rozważań jest pierwszy dzień wiosny i komentarz Michała pod moim filmikiem. Aha, i dziękuję bardzo. Pierwszy dzień wiosny. Nie wiem, kiedy to przyszło, bo marzec się dopiero zaczął, naprawdę. Ale jest pięknie. A dbałość o nasze wnętrze to podstawa wszystkiego. I trzeba to czynić na tysiące różnych sposobów. A wówczas, a wówczas świat zewnętrzny nie będzie miał aż takiego wpływu, żeby tą naszą radością zachwiać albo jej nas pozbawić. Amen. Ale pięknie. No, ostatnie nagrywanki tych konarów. Jej tam ostatnie. Zanim się to list, listeczkami pokryje, to upłynie trochę czasu, bo to dęby. Chyba, <laughs> chyba. Pięknego, radosnego, spokojnego dnia. Z tą właśnie refleksją, że budowanie wewnętrznej radości jest niezbędne. A wtedy świat nam sprzyja i dysonanse będą rzadko naszym udziałem.